Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Wkraczamy dzisiaj w nowy tydzień. No, no, no. Czy Państwo zauważyli, że nastąpił ostatnio kolejny podział? Wyć czy nie wyć? No to jest pytanie. No i właściwie ja nie lubię wyć. Żadnego <laughs> wycia nie poważam, nie szanuję, bez względu na to, czy to syrena, czy to pies, czy wilk nawet. Proszę Państwa, w przyszłym roku być może sobie z tej okazji puszczę jakiś inny dwutakt, na przykład Wartburga, posłuchajcie. O. Albo Trabanta. Po co syrena? Kraj podzielił się ponownie, tu rozplotę wątku nić. Czy syreny mają milczeć, czy też mają wyć? Wymyślono wycie ono ku czci pamiętnego dnia. Pomysł wyszedł z łba centrali w MSWiA. Na wiadomość tę szefowie kilku trochę większych miast powiedzieli z syrenami: pocałujcie nas, my tu mamy sporo gości, którzy wielki czują strach, zatem pomysł z jakimś wyciem to jest muł i piach. Można było wzmocnić przekaz od Bałtyku aż do Hal i świętować dzień w asyście honorowych salw. Warto myśleć, niech ten bonmot pozna MSWiA, że w sytuacjach pewnych cisza sens największy ma. Uwaga, uwaga, imieniny 11 kwietnia, bardzo wdechowe. Tegoż owegoż dnia imieniny obchodzą Anioł, Antypas, Antypater, Arleta, Filip, Gemma, Helena, Herman, Hildebrand, Hildebranda, Izaak, Jaromir, Leon, Leona i Rainer. Wszystkiego dobrego. Zapraszam Państwa do strony. O, właśnie. Tu na koniec pierwszy odcinek 101 pożytków z Maurycego.